Nie wiem jak w żaglu lat, jeden mam tylko wiatr. Może Bóg, może ktoś to wie.
Piękna melodia.
A o czym pani myśli?
O tym, jak mało znam się na muzyce. W szkole trochę uczyłam się grać.
O, a jaką szkołę pani skończyła?
Liceum. Znaczy, nie, moja matka chciała, żebym pojechała do szkoły na uniwersytet do Los Angeles. Ale mnie się tu, w Nowym Jorku, dużo bardziej podoba. Czy może być coś bardziej fascynującego niż żyć w tym mieście?
My w czasach, gdzie właściwie otworzy się telewizor czy radio i są same negatywne postaci i postawy. Wobec tego warto pokazać coś, co pokazuje, że można coś fajnego osiągnąć będąc niepełnosprawnym człowiekiem. Taki optymizm, który płynie z tej sztuki, to jest jedna rzecz. No i najważniejsza rzecz jest taka, ponieważ w tym zawodzie już pracuję tyle lat, że to jest ogromna szansa dla dwójki młodych ludzi.
No ale jakaś ciekawa rola?
Główna rola. Mam zagrać dziewczynę zmarnowaną przez męża homoseksualistę. No, początkowo on miał być alkoholikiem, ale zmieniono, bo pederaści są teraz bardziej w modzie. A co? Pan jest homoseksualistą?
Pierwsze podejście do tak pełnowymiarowych postaci, do tak trudnych kreacji, które muszą od samego początku, od pierwszego wejścia być szczere w swoich intencjach i prawdziwe, bo zaczęliśmy to nawet w trakcie prób zauważać, że jeżeli coś nam nie zagra w poprzedniej scenie, to później kolejna nie ma racji bytu, nie może się odbyć właściwie, jest już tylko jakimś klejeniem pozostałości tego, czego nie zebraliśmy wcześniej, więc uczyliśmy się trzymania postaci przez całość sztuki, uczenia się konsekwencji ich wyborów scenicznych i do czego one prowadzą. Więc to była niesamowita lekcja dla nas.
Dokąd poszedł Don?
Robi zakupy. Przyjemnie jest patrzeć na takie apetyczne jabłko.
A ono mi coś przypomina.
Nie mam pojęcia.
Tylko co?
Nie mam pojęcia.
Królewnę Śnieżkę. Pamięta pani, że to czarownica dała jej zatrute jabłko? Ojejku, <laughs> przepraszam, przecież nie to chciałam powiedzieć, przecież pani nie jest czarownicą.
A pani nie jest Śnieżką.
Chyba z głodu umrę na tej próbie.
Dostanie pani tę rolę.
A skąd taka pewność?
No jest pani bardzo ładną dziewczyną, a takich szukają do teatru.
Nie, teraz potrzeba czegoś więcej niż ładnej buzi. No, ja jestem fascynująca, ale ładną nie jestem.
No co za bzdura, jest pani wyjątkowo ładna.
Nie. Nie, nie.
Ależ tak, ależ tak, ależ tak.
Nie, nie, nie. Mam małe ptasie oczka i figurę jak deska. Co? Zaprzeczy pani, że to powiedziała?
Jaka jest pani bohaterka?
O, moja bohaterka jest bardzo szalona. To mogę ją określić właśnie takimi słowami jak kolorowy motyl. Z jednej strony jest po przejściach miłosnych, trudnych przejściach miłosnych, mimo jej młodego wieku, bo ma 19 lat. A jednak już miała poważne doświadczenia miłosne. Spotyka cudowną osobę do niego, który jest zupełnie inny niż ona. I tak naprawdę z jednej strony ona uczy go życia, wrażliwości, ale on również swoim właśnie cudownym charakterem, to co posiada w środku, czego ona nie posiada, może nawet potrafi głębiej patrzeć na innych i na to, co się dzieje dookoła niż ona. Uczy ją.